Dzień dobry, witam serdecznie. Przekątna podstawy graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest dwa razy dłuższa od wysokości graniastosłupa. Dobra, jeżeli tu mamy wysokość, to przekątna ta cała podstawy będzie miała tutaj h i tutaj h, bo to ona jest dwa razy dłuższa, a przecinają się tu w połowie, to tutaj też będzie h, kochani. Też, bo tutaj będzie jak, o, tu by była cała przekątna, ale narysujemy tylko fragment. Czyli tutaj też będzie h, tu będzie kąt prosty. Graniastosłup przecięto płaszczyzną przechodzącą przez przekątną podstawy jeden z wierzchołek drugiej podstawy, jak na rysunku. Płaszczyzna przekroju tworzy podstawą graniastosłupa kąt alfa o mierze. Jeżeli to jest tutaj jest alfa, kąt prosty jest H H, to musi być ten, odpowiedź B czterdzieści pięć stopni alfa, bo tutaj też będzie alfa, też. Bo, ale mi ten alfa nie wychodzi. Jeny, jak to alfa narysować? Ciach, ciach, o. Bo jest równoramienny prostokątny, dlatego musi mieć te kąty po czterdzieści pięć stopni. Takiej samej miary odpada nam dziewięćdziesiąt stopni na kąt prosty, a suma miar kątów w trójkącie jest sto osiemdziesiąt, czyli musi być po czterdzieści pięć. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzedniego odcinka.